Moto G13 i Moto G23 to dwa tanie smartfony Motorola. Pierwszy kosztuje 799 zł, a drugi 999 zł. Oprócz różnicy w cenie różnią się pojemnością pamięci RAM, aparatem szerokokątnym oraz mocą dołączonej do zestawu ładowarki. Pozostałe parametry obu telefonów są identyczne. Sprawdziliśmy, na ile komfortowe jest korzystanie z tanich smartfonów Motorola oraz czy warto dopłacić do wyższego modelu. Obie Motorole są do siebie bliźniaczo podobne i różnią się tylko wersjami kolorystycznymi. Mają takie same wymiary. Obudowa tych telefonów jest wykonana w całości z lekko matowego tworzywa, które sprawia dobre wrażenie. Mat częściowo ukrywa ślady po dotyku. Obie Motorole mają czytnik linii papilarnych w przycisku zasilania, który jest szybki i skuteczny. W Motorolach można też skonfigurować odblokowywanie twarzą. Moto G13 i Moto G23 mają gniazdo słuchawkowe, a także dobrej klasy głośniki stereo. Według specyfikacji producenta wnętrze telefonu jest zabezpieczone przed wodą, ale nie ma żadnej oficjalnej normy uszczelnienia. Oba modele mają taką samą specyfikację ekranu, przekątną 6,5 cala, rozdzielczość HD+, 1600 na 720 pikseli, odświeżanie 90 Hz i maksymalną jasność 400 nitów. Panele wykonane są w technologii IPS. Niższa niż Full HD rozdzielczość nie przeszkadza w użytkowaniu, kolory są nasycone i nie zmieniają się, gdy patrzymy na nie pod kątem. Najsłabszym aspektem tych ekranów jest mocno spadająca jasność, gdy patrzymy na nie pod kątem. Obie Motorole są wyposażone w procesor MediaTek Helio G85 oraz 128 GB na system i pliki. Cieszy mnie, że tańszy model nie jest oferowany z mniejszą pamięcią. Telefony różnią się jednak pojemnością pamięci RAM. Tańsza Moto G13 ma 4 GB RAM, a droższa Moto G23 8 GB RAM. Pojemność RAM ma niewielki wpływ na wyniki benchmarku Antutu. Oba modele uzyskały blisko 250 tysięcy punktów. Z punktu widzenia gier mobilnych różnica nie powinna być odczuwalna. Większe znaczenie pojemniejszej pamięci RAM odczują osoby często przełączające się pomiędzy wieloma aplikacjami. Wówczas droższej Moto G23 będzie znacznie łatwiej utrzymać wszystkie aplikacje aktywne w tle. Wydajność obu Motoroli jest pięciokrotnie mniejsza niż dzisiejszych flagowców. Nie są to modele dla wymagających graczy i osób przywiązujących wysoką wagę do szybkości działania w wymagających aplikacjach. A mimo to na korzyść Motoroli działa dobra optymalizacja systemu. Oba telefony działają bez zacięć. W tym przedziale cenowym nie należy spodziewać się 5G. Obie Motorole go nie obsługują. Pakiet komunikacyjny obu telefonów obejmuje LTE, Wi-Fi AC, Bluetooth 5.0 i NFC. Telefony działają pod kontrolą systemu Android w wersji 13. Chociaż w systemie nie znajdziemy żadnych bajerów, nawet funkcji Ready for znanej z wyższych modeli tego producenta, to płynne działanie zdecydowanie to wynagradza. Są za to wygodne gesty Moto umożliwiające uruchomienie latarki i aparatu nawet gdy ekran jest zablokowany i wyłączony. Główny aparat jest w obu Motorolach dokładnie taki sam, o rozdzielczości 50 megapikseli. W świetle dziennym aparat radzi sobie bardzo dobrze i trudno mieć do niego zastrzeżenia. Mniejsza szczegółowość i rozpiętość tonalna niż w droższych telefonach wynika właśnie z ceny. Efekty są jednak zadowalające.
Dopiero zdjęcia w pomieszczeniach są wyraźnie słabsze od droższych konkurentów, a zdjęcia nocne są już po prostu całkiem słabe. Niestety, w tej półce cenowej nie można liczyć na dobrej klasy zdjęcia w słabym oświetleniu. Różnice pomiędzy G13 i G23 dotyczą dodatkowych aparatów. Tańsza Moto G13 ma dwa dodatkowe aparaty o symbolicznej rozdzielczości 2 megapikseli, jeden do zdjęć makro, a drugi do detekcji głębi sceny. To wyłącznie marketing, bo nie widzę żadnego praktycznego zastosowania dla tych aparatów. Droższy model Moto G23 nadal ma bezużyteczny aparat makro, ale drugi aparat ma ultraszeroki kąt i rozdzielczość 5 megapikseli. Zdjęcia z niego są znacznie gorsze pod każdym względem od aparatu głównego. Mimo wszystko w korzystnych warunkach można aparatem ultraszerokokątnym zrobić sensowne zdjęcie, które przynajmniej na ekranie telefonu i w internecie będzie wyglądało dobrze. Jakość wideo w obu telefonach jest bardzo podstawowa. Maksymalna obsługiwana rozdzielczość to Full HD, szczegółowość jest przeciętna, a stabilizacja cyfrowa działa raczej symbolicznie. Oba telefony mają baterię o takiej samej pojemności 5000 mAh. Za to ładowarki dostarczane w zestawie są już zupełnie inne. Tańszy model Moto G13 ma najbardziej podstawową 10W ładowarkę, a Moto G23 już 3 razy mocniejszą ładowarkę o mocy 33 W. Różnica w czasie ładowania będzie wyraźna na korzyść droższego modelu. W naszym teście strumieniowania wideo z YouTube z jasnością ekranu ustawioną na połowę oba telefony rozładowały się do 1% baterii po upływie trochę ponad 18 godzin. To dobry wynik, dający pełen komfort i około 2 dni umiarkowanego użytkowania. Obie tanie Motorola można uznać za udane telefony. Mają wiele kompromisów wynikających z niskiej ceny, ale dla mniej wymagającego użytkownika kompromisy nie będą stanowiły problemu. Najbardziej cieszy płynne działanie systemu, czym nie mógł pochwalić się droższy model konkurencji, realme C55. Z tego punktu widzenia tańsza Moto G13 za 799 zł jest tym bardziej godna uznania. Największymi kompromisami w obu telefonach jest słaba jakość zdjęć nocnych i przeciętna jakość nagrywanego wideo. Droższy model oferuje dwa razy więcej pamięci RAM, dodatkowy aparat szerokokątny i trzykrotnie mocniejszą ładowarkę o mocy 33 W. Najmniej przydatny z tych elementów jest dodatkowy aparat o stosunkowo niskiej rozdzielczości. Dodatkowy RAM i szybsza ładowarka istotnie wpływają na komfort użytkowania. Pozostawiamy ostateczną decyzję użytkownikom, bo obie Motorola są wystarczająco dobre, aby z nich na co dzień korzystać.